Cześć, z tej strony Kadrops i witam Was w odcinku z Brawl Stars. I dzisiaj sobie kupimy Brawl Passa i odblokujemy sobie Gale'a właśnie. Yy, chociaż brakuje nam tu trochę, to jak sobie tam to te questy porobimy, co nie? Właśnie te o, te. No i w ogóle to yy, właśnie kupujemy sobie yy, z kodem V C R. Kodzik V C R oczywiście i najpierw musimy sobie doładować gemy. Tak, kodzik wpisany i czekajcie. Yy, czyli trzeba kupić, bo jak mamy siedemdziesiąt, to wystarczy sto, czyli kupujemy osiemdziesiąt gemów. Yy, dobra, czekajcie. Dobra. Przetwarzanie. Ok. Yy, osiemdziesiąt gemów kupione. Czyli jeszcze trzydzieści. Ok. Przykładamy i mamy, uwaga, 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 trzydzieści gemów, czyli mamy sto osiemdziesiąt gemów. Zostaje nam dziesięć gemów, ja nie mogę. Ale dobra, czekajcie, czy wszystko się nagrywa? Nagrywać się nagrywa. Dobra, kod V C R wpisany. E, więc e, kupujemy Active. E, czekajcie, ile mam gemów? sto osiemdziesiąt jeden, dobra. E, Brawl Pass i kupujemy. Aha, to już nic się szczególnego nie działo. E, dobra. E, no to najpierw sobie porobimy właśnie questy i... E, czekajcie, questy. Mm, najprostsze to będzie chyba... E, czekajcie, tu będzie trzysta. Dobra, to najpierw ja pójdę sobie na solo i od razu wezmę peny, e, żeby nie przedłużać. Rozy nie będę ruszać. Peny weźmiemy i żeby nie przedłużać, co nie? Dobra, to wy tu macie cięcie albo przyspieszenie, nie wiem. No ale dobra. Okej, no więc y, już jestem, jak widzicie, mamy tutaj odblokowane. Za chwilę sobie przejdziemy do, y, żeby odblokować Gale'a. Ale y, no lipa była z tymi grami, wam powiem, no bo no było źle, nie, nie, nie oszukujmy się, okej? No ale zrobiłam tam kilka questów. Y, jeszcze mi zostało dwie, a tam było więcej, nie? Widzieliście? Dobra. Y, w każdym bądź razie zapraszam was jeszcze do mojego klubu. E, czekajcie, zawiesiło mi się. E, kod podłoga T A M. Proszę bardzo. E, jest tutaj dwudziestu ośmiu graczy. Wow, no. Wow. No i tam możecie sobie ze mną grać, jak jestem aktywna, co nie? No ale co, no to przejdźmy już sobie do openingu. Pierwszy mega, bo...
Yy, trafiliśmy Sprouta, wy to widzicie? Ja już mogę kupić skina, a jeszcze mamy tu pięć rzeczy, wy to, wy to widzicie? Ej. Ej, bez kitu, nie. Ej, ej, widzieliście to? Tam był skin, czyli mamy Sprouta. Ej, bez kitu, bez kitu, mamy Sprouta, mamy Sprouta. Mamy Sprouta, wy to widzicie? Wow, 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 czekajcie, trzeba zrobić screena. Wow, mamy Sprouta, widzieliście? I skin nam się załączył, zanim myśmy to otworzyli. Dwóch nowych zadymiarzy na odcinku. Wow, ej, to teraz... Co, będę miała trzydzieści dwa na trzydzieści sześć i tak mało pucharków będę mieć. O, ja nie mogę, ale ja nie mogę. dwanaście gemsów nam zostało, nie stać mnie już. Wszystko... Nie, zostanie mi siedem złotych, a tu trzeba dziewięć, dwa ziko mi brakło, no nie. Ale dobra, lecimy sobie dalej, co nie? Ja dziękuję. Dzięki Supercell, ale patrzcie to. Na legendę nam się zmniejszyła. A jak? Ale małe teraz szanse na legendę, ale <laughs> będziemy mieć y, sobie Gale'a, to nam już legendy nie są potrzebne, co nie? Y, odbieram sobie monetki, bardzo potrzebne. Sześć! Oj, bez kitu, sześć. Gadżet czy Star Power, bo możemy mieć jeszcze Star Power dobu. Uuu, Star Power, y, znaczy gadżet do Emz, nice! Nice, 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 nice. Tu dajemy sobie do Broka. Muszę mieć Star Power. Skąd się wziął jeszcze monety na końcu? Lol? Ale dobra, nie wiem. <laughs> Nie znam się. Ale to było dziwne po prostu. Za chwilę już będzie... Czemu było jedna rzecz? A, już pięć, widzicie, wycwanili się już. E, tutaj dobra, pięknie, ale wow, że coś dropło, ja nie mogę. Zaskoczyli mnie tym Sproutem. O, i... A, czyli Brock już ulepszony na Star Power, nice. E, kogo ja bym tu mogła jeszcze ulepszyć na Star Power? No to dobra, dajmy sobie do Sprouta. Uwaga, bierzemy jeszcze Megaboxa, pięć, nic nie ma. Okej, i Gale. Wow, nice. Dobra, czekajcie, idę to ogłosić na Discordzie. No ale dziwne screeny poszły, dobra. Ej, nieważne, Sprout jest nieważne, Sprout jest mało ważny. Teraz mamy Gale'a, kumacie to. Tylko nie wiem, na co ja mam iść Gale'em. Dobra, pójdziemy sobie na solo. Nie wiem, jak to wyjdzie. Dobra. Ym. Po ile on bije? Co? Lol. Bez kitu. Ciekawa jestem, czy by z tego pierwszego megaboxa drop Sprout, bo jakby drop... No on by w sumie drop, ale bez sens. Dobra, nieważne.
Chodź tu, M Z, nie uciekaj ode mnie. Szkoda, że nie ma sta-, właśnie od razu Star Power. Ta, ja bym od razu Star Power, bo on chyba zamraża, co nie? Że ja go odpycha. Tak mi się coś wydaje, ale nie wiem. Ja praktycznie tu nic nie zrobiłam i tu już będzie ten, ej, jak to się tam nazywa? Starcie, o właśnie. O, i dwa soczki od razu. Gdzie jesteś? Wejdź, bo nie chce mi się ciebie szukać. Gdzie jest ten ktoś tam? Jeny. Ale bez mus... Dobra, nieważne. No bo kurde, ile... Dlaczego on kampi w krzakach i ja tracę swój czas? Rozumiecie to? No niestety. Nawet ulta nie użyłam. Odbieracie mi tą radość. No ale dobra. Mamy Gale'a. Mamy Sprouta. Akurat Sprout to jest takie coś, co, co jest wkurzające i, i tak. Ej nie, po co ja go ulepszam, skoro ja mogę sobie ulepszyć Brocka teraz. Tak i... Ale nie, ile mi wtedy zostanie? Tylko tysiąc mi zostanie kasy. No ale do Brocka trzeba mieć Star Power, co nie? No trzeba. No to co? BRAWL Pass odblokowany. Tutaj będziemy mieć nowe piny. Yy, więcej megaboxów. Skina. No i co? To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki, że byliście do końca. No i co? Do zobaczenia i cześć!